W tej lekcji poruszymy temat czasu pracy. Każdy, kto przyjeżdża do Norwegii, chce wykorzystać każdą godzinkę na pracę, zarobić jak najwięcej i wracać do domu. Zrozumiałe. Jednak powinieneś wiedzieć, że czas pracy Twoich pracowników musisz mieć udokumentowany, gotowy do przedstawienia, gdy wpada kontrola, a inspekcja pracy bardzo często sprawdza, czy czas pracy jest przestrzegany. Ja w tej lekcji opowiem Ci o szczegółach i limitach, o niuansach w wyliczaniu czasu pracy, ale zapamiętaj już na wstępie, to Ty odpowiadasz za to, co Twoi pracownicy wpisują w timelistach. Jeśli oni sobie tam wpisują z fantazją, że przepracowali każdego tygodnia po sto pięćdziesiąt godzin, to pamiętaj proszę, że timelista to jest bardzo ważny dokument, który Ty będziesz przedstawiał na kontroli z inspekcji pracy i powinieneś na bieżąco dostosowywać go do stanu faktycznego oraz prawa, które w tym zakresie omawiam w tej lekcji. Dowiesz się tu o czasie pracy, o nadgodzinach, o przerwach, urlopach, chorobowych oraz egenmeldingach. Nie przedłużając, zaczynamy.